Dzień dobry, moi drodzy. Dzień dobry, moi drodzy. Dzień dobry, moi ser... <laughs> Odkryto sarfo... <laughs> Przeprowadzano rewona... Re... Trzy kupo... Trzy kopu... Oj, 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 dzisiaj jest kur... kiepsko. Nie wychodzi mi to dzisiaj najlepiej. Witam ze słonecznej Larnaki. Idziemy coś zjeść. To jest gwóźdź wieczoru. Mm. Uciekłem z albańskiego raju. Także pierdolę głupoty generalnie. Jestem pilotem, jak sama nazwa kanału wskazuje. Pilot w podróży. Hi. Cool. Mmm, ale zajebisty. Będą jeszcze lepsze widoki. Ela malaka. Myślę, czy by sobie tutaj nie strzelić na szybko aperolka. Ale papuga. Przypadek? Nie sądzę. <laughs> Zaraz zobaczymy, co dalej.